Zapomnę o tobie szybko. Tak sobie mówię co wieczór. Zgaszę światło przed domem
Łyżeczką po trochu twój uśmiech i spokój odmierzam i liczę im dni.
i wmówię sobie, że świat mój jest jeszcze czegoś wart. I wszystko obrócę w żart.
W milczeniu, bo boję się mówić, by nawet ziarenka nie zgubić.
Zapomnę o tobie łatwo, jak o śniadaniu do pracy.
A noc obok tylko tak samo też milcząc, przygląda się temu przez łzy i też nie wie, jak to się stało, że dzisiaj tych ziaren tak mało.
Wrysuję w pamięć na nowo znaczenie słowa ja.
Za tobą jeszcze uciekło powietrze i został tu jedynie kurz
I wmówię sobie, że sam też jestem czegoś wart.
i nasz nieśmiertelnik na szyi, przy sercu, już przecież niczyim.
Zapomnę o tobie szybko i nic nie będę czuł. Tak sobie mówię, gdy nasze zdjęcia przecinam na pół.
Nade mną ciągle ta biała chorągiew, przez którą nic nie widzę już. Wzniesiona, gdy coś się zatliło, gdy coś się tak nagle zmieniło.
Zapomnę o tobie łatwo, całemu światu wbrew. Tak zanim wróci do serca zatruta tobą krew.
Może inny dziś wieje tu wiatr, ale dla mnie zapętlił się świat. W tamtych kilku godzinach, kawach i kinach. Może nie ma tu dla mnie już nic, ale przecież też nie ma gdzie iść,
I wmówię sobie na zawsze, albo przynajmniej do jutra, że dam sobie radę sam.
bo choć ciebie nie będzie, zobaczę cię wszędzie.
Zapomnę o tobie jutro. Tak sobie mówię co wieczór. Wyrzucę do kosza wszystkie niedoczekane sny.
Może inny dziś wieje tu wiatr, ale dla mnie zapętlił się świat. W tamtych kilku godzinach, kawach i kinach. Może nie ma tu dla mnie już nic, ale przecież też nie ma gdzie iść,
Wrysuję w pamięć na nowo znaczenie słowa ty.
bo choć ciebie nie będzie, zobaczę cię wszędzie.